Zadanie pierwsze na oficjalnej maturze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mamy dokończyć zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. I mamy podaną liczbę, jest równa. Zwróćcie uwagę, że to było podobne zadanie na maturze próbnej. Jakie musimy rozwiązać? No wzorem skróconego mnożenia, czyli zapiszemy sobie pierwiastek z trzydziestu dwóch odjąć pierwiastek z dwóch mamy do potęgi drugiej. Czyli to jest równe. Rozpisujemy krok po kroku. Pierwiastek z trzydziestu dwóch do potęgi drugiej odjąć dwa razy nasze a, czyli pierwiastek z trzydziestu dwóch, razy pierwiastek z dwóch i dodać pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej. To będzie równe. Potęga z pierwiastkiem nam się skraca, mamy trzydzieści dwa, odjąć dwa razy pierwiastek z trzydziestu dwóch i pierwiastek z dwóch. trzydzieści dwa razy dwa mamy sześćdziesiąt cztery, czyli to będą dwa pierwiastki z sześćdziesięciu czterech i dodać potęga z pierwiastkiem nam się tutaj skróci, czyli mamy dwa. Wobec tego przepisujemy trzydzieści dwa odjąć dwa, pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to jest osiem, czyli mamy razy osiem, dodać dwa. trzydzieści dwa odjąć szesnaście, dodać dwa, otrzymujemy osiemnaście i to jest odpowiedź B.